Siemanko, siemanko, witam was serdecznie na stronie C S G O Skins. Pamiętajcie, że z kodem OSMAN macie dziesięć procent do bonusu oraz darmowe dwa dziesięć. Jeśli wpłacicie minimum osiem czterdzieści z moim kodem, macie skina do wygrania A K czterdzieści siedem Ice Cold Factory New o wartości osiemdziesiąt dwa złote. Także nie czekajcie, wpłacajcie. W dzisiejszym odcineczku otwieramy sobie Golden Case'y. Poczaimy się na tego sticker, stickera, naklejeczkę na boost mode sześćdziesiąt trzy złote. No i jedziemy od razu. Gold, gold. dwadzieścia trzy, otwieramy za sześćdziesiąt trzy. O, jest już trochę naklejeczek tutaj. Dobra, jeszcze raz sobie otworzymy. Dobra, co nam się odda, co nam oddało. Dobra, robimy sobie case battle'a. Gdzie one są te skrzyneczki? Golden case, o. Dobra, dodajemy sobie dziesięć na cztery underdoga. Z naklejeczkami najbardziej lubię underdoga grać jakoś tak. Wydaje mi się, że najlepiej jest. No ale trafiliśmy teraz. Znowu ją teraz tą samą trafiliśmy. Dobra, nie ma tragedii, no mamy wyprzedzić teraz. Dobra, jesteśmy wszyscy. To żeby się nic nie zmieniło teraz. Ta różnica między nami. No i taki tir. Dobra, on ma teraz fajną jakąś, za trzy dyszki. Dobra. Trafić. Za trzynaście, no i taki. Niestety, pierwszą bitewkę przegrałem. No zobaczcie, ile to jest sześćset pięćdziesiąt złotych na naklejeczkach. Dobra, lecimy z następną. Na buściku sobie otworzymy, to jest dziesięć. Dobra, na czterech. I standardowy tryb teraz niech będzie. Dobra. Dajemy raz, dwa i trzy. Lotnął. Jakie tirki mogą nas spaść? Dobra, jesteśmy na prowadzeniu. Złotymi. Teraz Boci, Shark Life. Do przodu ma. Nie za ciekawi widzowie, nie za ciekawi.
Szkoda, jesteśmy w domku. Znowu wygrał chociaż. Dobra, lecimy od razu z następnymi. O dobra, dodamy sobie teraz, robimy na dwadzieścia skrzyneczek. Dobra, na dwadzieścia daliśmy. czterech i underdoga. zero przecinek zero zero dziewięć. Dobra, list jest najtańsza. Tu już niestety trochę kosztuje ta trzydzieści. Skrzyneczek, tak. Wiecie, jak to się wszystko zmieni. Dobra. Ten nas przegonił. Dobra, ten też już nas przegonił, czy na... Dobra, ten już na pewno nas przegonił, ten też. dwadzieścia muszą spać. Dobra. Niestety. Niestety przegraliśmy. Dobra, nowa bitwa. Dobra, otworzymy sobie w takim bądź razie. Słuchajcie, jedną tak. A to na koniec sobie wrzucimy. Czterech underdoga. dwa i pół procent szansy, że coś komuś wpadnie. Coś tam mi spada tym bociszką. Dobra, dogonił nas teraz. Trochę chociaż. Dobra, przegonił nas teraz na sto procent. Kurczę, dogoniłem mamy.
Dobra, to już nas przegoni, tak? Niestety przegraliśmy, wygrał tysiąc sto czterdzieści dziewięć złotych. No niestety widzowie, muszę się z wami pożegnać na etapie już. Dopiero siedemnaście złotych zostało, ale to nic. Pamiętajcie, że nowy odcinek wlatuje codziennie o piętnastej. Także wbijajcie na kanał, zapraszam was bardzo serdecznie. A tymczasem żegnam was. Siemanko, cześć.